Dobra, idę Stop Chama oglądać. Nie mogę oglądać tych Audi z bodykitem BMW. O.
Nie możesz tego przegapić.
Za 1 kilometr zjedź w prawo.
No to dobra, mamy to. Tomasz Olbratowski, Totost News, czyli cały wasz, uwaga, otoczenie to.
W niedzielę wybory na prezydenta Rzeszowa, a może Wrocławia?
O kurwa.
Nie, chyba Szczecina. Nie, w każdym razie sprawa tych wyborów stała się sprawą ogólną.
Rekord video.
Chłopco się na hamburgera chciał zapisać.
W niedzielę wybory na prezydenta Rzeszowa, a może Wrocławia?
A co ty kurwa, to ty hamulca nie masz, kolego?
Nie, chyba Szczecina. Nie, w każdym razie sprawa tych wyborów stała się sprawą ogólną.
Ja pierdolę.
Rekord video. Rekord video. Rekord video!
Start recording emergency video.
Ale się wkurwił. Dobra, zobaczymy tutaj, jak jeżdżą. Record video.
Prosto jechać w sumie, ale no to jest pewnie naokoło bardzo, więc.
Ale wymuszenie tu pojedzie.
Uważaj!
Jesteś kurwa głupi? Co oni odpierdolą? Jesteś
Uważaj! Uważaj!
Jesteś kurwa głupi? Co oni odpierdolą?
O. Mnie za każdym razem fascynuje kurwa to, że ty w tym momencie nie zaczął odbijać. Zaraz po tym mógł go wyminąć. Nie chciał. Ale chociaż wideo jest. No i panek poszedł się jebać. Ale widzicie tą kurwa Q7? Z bodykitem od BMW? Jebane cwele z Audi. A ten się do Ksa jedzie? I dałeś już tipa dla widza. A Xayoo ma jakiś nowy samochód? Czy on tą Asterką jeździ, kurwa 30-letnią? To jak Kraków wygląda. Ty nie, to jak Warszawa, to jest Warszawa. Ja tu chyba dzisiaj zjeżdżałem. Tak.
To jest Warszawa, nie? GTR-a ma? Serio ma GTR-a? Od kiedy ma? No to nie widziałem. Zobaczmy. Chcę coś kupić, ale daj spokój, jak on Mini Coopera chce. O kurwa. Nie ma, bejtują. A. Kurwa, mu by pasował. Ja muszę popatrzeć mu w oczy. Kurwa, fajnie, że bez kamerki streamujesz, kolego. Mhm. O kurwa. Misklik. No kurwa, chłop bez kamerki streamuje. To muszę go sobie wyobrazić. Mu by pasował Toyota Yaris. No. Ewentualnie Hyundai i20. Czym ci się lepiej jeździ, M2 czy M3? Kurwa, mi się lepiej M2 jeździ. Bo jest mniejsza i się ten... I się buja na każdym zakręcie. A ta M3, kurwa, jest stabilna w chuj, nie? Liczę, że po przetarciu, kurwa, bardziej nią będzie bujać. Bo oddam ten samochód, tak szczerze. Jak ten samochód, kurwa, się nie zmieni, to ja też się nie zmienię. No. Czy testowałem ocenę driftów M3? Nie, bo nie jest dotarty jeszcze. Nie katuję tego auta na razie. To ty byś przyjął? No to spoko, to pierdolniemy cesję za 110 tysięcy i ci kurwa przepiszę tą M3, jak chcesz. Ja nie wiem, kto to jest kurwa głupszy. Ten typ, który jeździ kurwa po miejscu wyłączonym z ruchu? Chuj wie.
O ty.
Jest jedna rzecz, której brakuje tutaj, mianowicie migacza. Ja widzę, że na suwak jadą.
O ty. Co
No tylko wiesz. Na Elkę trąbił? No to Elka by nie wymusiła na jakimś pierwszeństwa, ale najprawdopodobniej no nie miał kurwa tego, nie miał kierunkowskazu.
Ale pomostowo on jest upośledzony.
Nie możesz komuś ustąpić,
Cwaniak
Ty no
kto nie
znalazł.
zobacz go, ale poleci dalej?
sygnalizuje tego.
Jaki burak. Poleci. I lecisz pajac Tophama, pozdrawiamy serdecznie.
Zobacz go, ale poleci dalej?
Ale pomostowo on jest upośledzony. O, cwaniak znalazł.
Ty no zobacz go, ale poleci dalej?
Jaki burak. Poleci.
Ale tak szczerze, kurwa, co burak? Jedzie se kurwa środkowym pasem, no. Czy można jechać korytarzem życia? Kurwa, teoretycznie nie ma przepisu, który by ci to zabraniał, jak dobrze pamiętam. Ale to takie jest o, nie?
Lecisz pajac Tophama, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Stophama!
Kurwa, nie wiem. Te polskie kurwa rodziny przy kurwów w Volkswagenach, to chyba ich... Oni na bank kurwa tankują do pełna i muszą nagrać wideo. Dzisiaj mi typ kurwa taką... Jadę se kurwa trójeczką, elegancko 230 na budziku, bo nie dotarty, to nie będę katował. Jadę se i jakaś kurwa właśnie z jakiegoś sprintera, typ se zaczyna zmieniać pas. Ale wuja tutaj spierdolił przy poboczu. Podbiłem delikatnie tutaj prędkość i kurwa... I odjechałem, no. I potem konia walą do tego, że są na stophamie. Sandra, jak będę na stophamie, to zwalisz mi konia, czy nie? No nie bądź taka, dla widza. 300 zabudowanym? Nie, no po autostradzie. Czy tam po esce. Ale bym mu wypierdolił tym gazem na niedźwiedzie, no. Mi by drzwi nie otworzył, bo się same zamykają. Żeby mi jakiś kurwa brudas jebany z Legnicy tego nie otworzył. O, to wygląda jak Wrocław.
Dawaj, wpierdol mu się na ten pas i tyle.
Gdzie on jedzie?
No tak, jedź za nim, kurwa. Żeby przypadkiem nie było tak, że nie będzie wypadku.
No nie wiedział, czy tak, czy to. No jedź, kurwa, dalej, no.
No daj, no jedź, no dobra, no on teraz na pasy tu. No.
No jak ma czerwone, no. Ja pierdolę, co za po prostu.
Tak szczerze, kurwa, kobiet się nie da słuchać, kurwa. Nazwijcie to seksizmem, kurwa, ale jak kobieta coś mówi, to od razu wiadomo, kurwa, że masz do czynienia z kimś gorszym, nie? No.
Wyskoczymy po japońsku.
Jest naprawdę tak mało rozgarniętych, kurwa, kobiet za kółkiem. I to nie jest seksizm, kurwa, no. Więc no.
Jak nie, no to wyskoczymy po japońsku.
John Elcom tak zwany. A to jest niesamowite. Widzisz, że typ ci jedzie, zamiast hamować, kurwa, to typ najczęściej jeszcze, kurwa, dodaje gazu, żeby to ten musiał hamować, ale jak ten nie shamuje, kurwa, no znaczy to już... To, że on ci zajeżdża drogę, to już jest wystarczającym, kurwa, powodem, żeby myśleć, że ten człowiek jest kobietą i najprawdopodobniej ma ograniczone myślenie. Więc, no kurwa, schamuj, niech se już przejedzie, no chuj mu w dupę, no. Ryzykujesz. No. O kurwa, ale nieprzyjemny zakręt, tak szczerze. No. Chuj w te lustra pierdolone. To nie działa. A kto to miał pierwszeństwo? Ty miałeś.
RSO 0%. Szczegóły w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Barbara, wielka wyprzedaż w Media Expert.
No ślepy jesteś, człowieku!
Wchodzę i kupuję.
No co, no był zderzak obrysowany, uspokójcie się. Jebnij mu tą ciężarówką. O kurwa, rozkurwiłbym takiego typa, bo to są felgi, kurwa, do renowacji. O. No, jakby ktoś pytał, dlaczego się nie jeździ, kurwa, rowerem na przejściu na pieszych. Bo sobie, kurwa, możesz, kurwa, z podjazdem nie poradzić. Czejcie, kurwa, typiara nie była w stanie, jest taką, kurwa, grubą Mają Staśko, że nie jest w stanie, kurwa, podjechać na No i znowu chciałem to pomyśleć, to powiedziałem. Maja, przepraszam, nie, serio. Maja, my jesteśmy ziomki, wpłaciłem 10 koła na Feminotekę. Walczymy razem o zwalczenie seksizmu. Wymsknęło mi się, jeszcze nie do końca się kontroluję. Więc no.
No. No zapomniałem się, no. Kolego. Zapędzasz się. A tak szczerze? Tak szczerze i tak szacun dla tego rowera, że jest w stanie ją utrzymać. No. Będę wywołałem zaprosić Maję na kawuchę? A kurwa. A ty głupi kurwa jesteś, panie kierowco.
Start recording emergency video.
Typowy tirowiec. Śmieć jebany, kurwa, kurwiący potem, sikający na koło, no.
Odsłonięta pierś.
Kurwa, prawie fajną dziewczynę skasowałeś.
Odsłonięta pierś o kształcie jabłka też nie jest niczym niezwykłym.
Chłopco, kurwa, słucha.
Kontrreformacji chętnie malowano takie obrazy, potem uznano je za nieprzyzwoite.
Gaz, delikatnie sprzęgło, delikatnie hamulec, a tam wszystko muszę...
Sprawdź to. Sprawdź, będzie wpierdol. Tak zrobiłem.
Opona, kurwa.
Bez wiary.
Ty gdzie ja jadę, kurwa? Do góry miałem jechać.
No.
Kurwa, nigdy bym tak nie zjechał. Ty idiota. No debil, no. Zamknij pizdę, kurwa. To dziecko jest. Co złego niby zrobił?
Patrz!
Na chuj trąbisz, kurwa, cwelu w zabudowanym.
Nie zajmuj drogi, pajacu.
O kurwa, jaki ty masz męski głos, Karol.
Nie zajmuj drogi, pajacu.
O kurwa, Karol. Moim zdaniem się przestraszył. Już nigdy więcej tak nie zrobi. No, Karolas to kurwa jak wjechał na pełnym testosteronie. No. No.
Masz szerokie auto.
Nie.
Masz szerokie auto, a zajeżdżasz mi drogę. No ale to nie jest moja wina, że jadę normalnie.
Fajne masz auto, ale proszę. Prawie wjechałeś w nas.
Jedź ostrożnie.
Fajne masz auto, ty blacharo jebana. To jest jakieś gówno, kurwa, dziesięcioletnie. Co ty pierdolisz? Kurwa, jeszcze jakby to RS7 była, kurwa, a nie jakiś kurwa ulep pierdolony. Matko święta. Nie wiem, chyba że Karol tak kozaczy, bo właśnie ma gaz na niedźwiedzie.
Że jadę normalnie.
Fajne masz auto, ale proszę. Prawie
No właśnie, to jest A7, kurwa. Gówno w chuj. Jeszcze jakby miał RS-kę, kurwa, to... No dobra, fajnie.
wjechałeś. Jezu no. Jezu no.
Jedź ostrożnie, po prostu. Kurwa. Nie ma co dyskutować, naprawdę.
Ale tak szczerze, no kurwa, no patrzcie, no. To jest sytuacja. Normalny manewr zapierdolił, no.
Ja.
Nic złego nie zrobił.
No
Jak się potrafi jeździć, kurwa, to się tak jeździ. Po Warszawie się tak śmiesznie jeździ, bo kurwa tam jacyś idioci jebani, kurwa, na lewym pasie jeżdżą. Więc no, tam kurwa właśnie się zygzaki McQueeny, kurwa, napierdala. Jak nie chcesz stać w korkach.
ale to nie jest moja wina, że jadę normalnie. Bo zajeżdża. No, znowu zajeżdża. I nie jedzie szybciej.
No. Kierunkowskaz miała? Chuj mnie ten kierunkowskaz interesuje. Ja używam, bo mam 4 punkty. Chociaż dzisiaj, kurwa, z prawo skrętu se prosto pojechałem. A to dlatego, że miałem pecha i McDrive'a nie było. Jeszcze jakiś widz się spruł w donejcie, kurwa. Szeryf jebany. Na szczęście mówiłem, że to nie ja prowadziłem.
Normalny manewr dla ciebie się dziwisz, że miałeś kilka razy pecha. Nigdy na drodze w nikogo nie wjechałem. Wypierdalaj, kurwa. Jebałem ci ojca kurwa w dupę. Twój stary jest rudym śmieciem.
Start recording emergency video.
No kurwa, no se pożyczył pas. Ja pierdolę. No brawo. Ktoś tu kurwa emerytury nie chce w przyszłym miesiącu odebrać. No, ty dlatego możemy przejechać na czerwonym świetle, nie? Bo dlaczego by nie? No.
Same szczęście. Takie krzyki.
No. Całe szczęście, że jestem najlepszym kierowcą.
Się wpieprzyłeś ty.
A gdzie ci się wpieprzył, kurwa, imbecylu?
Kierowca.
Co ty pierdolisz w ogóle, kurwa, czereśniaku jebany? Ty kurwa śmieciu pierdolony, powinien ci prawo jazdy zabrać. I wyciąć struny głosowe, bo pierdolisz głupoty.
No dokładnie, bo jedzie jak łajza. Lewo, prawo czy tirem, no.
Ta, wytłumacz tam, no. Nie wiemy, co się dzieje.
A ten co?
Ten co robi, nie wiem właśnie.
A ten kurwa po chodniku chciał pojechać. No Audi jedzie, no kurwa.
Ja ale co on robi?
No teraz głupoty robi, no. No oczywiście, że na drodze patrzysz tylko na siebie. Kurwa, wjechałbym w cwela. No. A pomiędzy tiry? Na przykład jak jest taka sytuacja, to pomiędzy tiry najfajniej się wjeżdża. No bo jadą ze stałą prędkością, więc wystarczy delikatnie szybciej jechać i po prostu zmieniasz pas i jedziesz sobie między nimi. Ja często muszę między tir wyjeżdżać, jak kurwa zjeżdżam na stację. Jak jest prawy zajebany. Bo nie staniesz sobie kurwa na środku autostrady, żeby poczekać, aż kurwa prawy pas się zwolni. No. Szczególnie fajnie jak cię zgniatałem, ale czemu mieliby cię zgnieść, jeśli ten jedzie 90, ten jedzie 90, a ty za chwilę masz zjazd. Więc no. Nie mają jak cię zgnieść. <clears throat> Kurwa.
No kurwa. Po co ci oczy, kobieto?
Żeby można było tam spuścić. Co? O kurwa. No dlatego, kurwa, takie osiedla są najgorsze. Po takich to się 6 na godzinę jeździ. Ale jakby mi mały gówniak kurwa wjechał w samochód takim rowerem, to bym wstał, wyszedł z auta i mu najebał tym rowerem. No. I w chuju bym miał, że ma 4 lata. On go kurwa nauczył. Połknąłby kurwa oponę z łożyskiem. No serio. No jakby mi wniotka zajebał? No serio. Bym go kurwa wychował w 15 sekund. A jakby się spruł jeszcze skurwiel, to bym mu gazem na niedźwiedzie w oczy prysnął.
Mam nagranie, jak pan chce. Mam
Uderzyli się czy nie? Chuj tu chodzi.
nagranie, jak pan chce. Mam nagranie, jakby co.
Ale to jest w ogóle hardcore. Jak ja mam zielone, a on przejechał? Co się dzieje?
Był wkurwiony, bo Sejczęto wcześniej wolno jechało. A. No rzeczywiście, spinać się do typa, który ma kurwa silnik kurwa gorszego roweru w samochodzie. Mm?
Kurwa mać, zielone jest!
No to spal jak jest zielone. A nie mi tu pierdolisz. No co, no jechał trzecim pasem.
Proszę pana, jedzie pan środkiem drogi, nagrałem to, także do zobaczenia.
Jest coś gorszego niż kurwa taksiarz w Skodzie? Kurwa, chyba nie. Chyba tylko kobieta w suwie. Jest kurwa, tylko to jest gorsze. Tu widzimy kurwa profesjonalną kamerkę. 360. O kurwa, jaki kretyn jebany. Kurwa, jaki klaun, co jest? Chłop kurwa wyszedł z auta prawie przez szybę. Ale musi kurwa potem pikawa chodzić, jak kurwa coś takiego odjebiesz. No bo w sumie po co patrzeć, nie? Nie wiem, typy seryją tylko klocki. No, podjazd, łuk, kurwa, podwójna ciągła. Bardzo takich lubię. O kurwa. O matko.
Jakie światło, kur...
A może ten... Kurwa, typ se słucha tego. Time to set goodbye. To mógł ją jebnąć.
Co ty?
Kurwa, jakby komuś obiad skasował.
Rower to się przeprowadza chyba, nie, gościu?
Mhm. A żeby rowerem jeździć chujowo, to już... Typ spierdala rowerem po autostradzie, czy tam jakiejś innej krajówce. Chyba krówki się spierdoliły. No, zajebać coś takiego. Mogłyby ci kopnąć auto? Ale jaja. To widziałem. To widziałem. To widziałem.
Chyba są dwa pasy, kurwa. Człowieku.
To też widziałem.